Jak co tydzień w Kwadransie z Historią. Dzień dobry, mówi Państwu Robert Dzięba. Witam serdecznie. Zapraszam na kolejne nasze spotkanie z historią. A dziś, dziś o bractwie kurkowym. Taki temat przygotowałem na nasze spotkanie, ale zanim o nim, to co nieco, proszę Państwa, o najnowszych wydawnictwach. Udało mi się w Stanach Zjednoczonych zakupić książkę Dietricha Pecka Das zweite Kolberger Stadtbuch, lata tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy do tysiąc czterysta trzydzieści sześć. Bardzo ciekawa praca, zawierająca przede wszystkim niesłychany urobek źródłowy. Niezwykle cenna dla każdego, kto historią zajmuje się zawodowo i chciałby no, dojść do wszystkich tych rzeczy, które nie są opracowane w literaturze, nie znajdują się gdzieś w internecie, ale właśnie mają swój zasób źródłowy. Mówiąc szczerze, nie miałem jeszcze szerzej okazji zapoznać się z tą pracą ze względu na obowiązki służbowe, ze względu na także zadania, które realizuję, proszę Państwa, i plany, które mamy także w tym roku do zrealizowania. Pracy jest bardzo dużo, żałuję, a o tyle nie miałem okazji się zapoznać, bo książka zawiera wypisy w języku łacińskim, przeróżne rzeczy, natomiast no, łacina to, proszę Państwa, wymaga, zwłaszcza z tych czasów, nie, nie jest łatwym językiem, wymaga dość sporego zaangażowania, czasami, czasami prośby również kolegów. Niemniej jednak, proszę Państwa, to jest świeża książka wydana w tym roku, w tym roku się ukazała. Tak więc bardzo ciekawa pozycja, to pokazuje również, że jednak historia Kołobrzegu, proszę Państwa, jest sprawą międzynarodową. To nie tylko to, że my tu w Kołobrzegu zajmujemy się różnymi badaniami, czy nasi koledzy badacze, regionaliści chociażby ze Szczecina. Nie, proszę Państwa, to jest o wiele szersza kwestia, co cieszy, co cieszy, że Kołobrzeg jest właśnie poddawany tego rodzaju badaniom, poszukiwaniom i ma to charakter naukowy, bo W ten sposób, proszę Państwa, nauka się rozwija, a nasza wiedza o historii miasta się poszerza. Tylko w ten sposób jesteśmy w stanie do tego podejść. Ale proszę Państwa, tak zawsze na marginesie staram się jakąś taką ciekawostkę pokazać z tych kwestii trochę bardziej profesjonalnych, co wcale nie znaczy, że nudnych, choć czasami się to zdarza, jeżeli idzie o wszystkich tych, którzy oglądają. Na razie tej książki chyba nie ma jeszcze w Kołobrzegu, to tak tylko na marginesie, ale jak ktoś by był zainteresowany, to jest ona dostępna w internecie. Trzeba tylko trochę poczekać, proszę Państwa. Jeżeli idzie o Bractwo Kurkowe, tutaj trzeba powiedzieć sobie o jednej ważnej rzeczy. Mamy tutaj podział w Europie na północ i południe i w wielu północnych okręgach poszczególnych państw bractwa kurkowe, gildie strzeleckie, towarzystwa strzeleckie, bo różnie się to nazywało, miały inną organizację niż te na południu. I przykładem niech chociaż, proszę Państwa, no będzie właśnie czy, czy państwo pruskie, czy wcześniej księstwo pomorskie, gdzie tutaj bractwa kurkowe miały charakter szeroki. Nawet kobiety mogły w nich uczestniczyć i brać udział w zawodach. Było takie dopuszczenie. Natomiast przede wszystkim opierały się na patrycjacie, a więc opierały się na wolnych ludziach, na stanach i, i to była podstawa. Najczęściej takim fundatorem bądź też inicjatorem w jakiś sposób powstania tego rodzaju organizacji, jakim było Bractwo Kurkowe, była gmina, był samorząd. Natomiast inaczej było na południu. Tam jednak pewnego rodzaju determinantem było założenie kościelne, no chociażby w Krakowie, tak? Gdzie brat kurkowy musiał być wyznania katolickiego, musiał być chrześcijaninem praktykującym. Duży głos i wpływ dla tego rodzaju organizacji miał Kościół, duchowieństwo. Tak więc całkowicie zupełnie inna struktura, organizacja, a także formuła tego wszystkiego, a natomiast cel ten sam. Bo proszę Państwa, idea obrony, zarówno w czasach plemiennych, jak i już tutaj zorganizowanego miasta, średniowiecznego miasta gotyckiego, tego Civitas, to jest obrona. To jest bardzo ważna kwestia. Zorganizowana obrona, bo zagrożenia przeróżne, wrodzy, wrogo nastawieni przeciwnicy znajdowali się czy to w banitach, czy to w bandytach, którzy próbowali zdobywać miasto. W piętnastym wieku mieliśmy spore takie w Kołobrzegu poruszenie. Takie rzeczy się zdarzały. I to nie było tak, że pojawiała się nagle policja, ktoś brał telefon komórkowy, proszę Państwa, i dzwonił, halo, halo, tak, tutaj na Giełdowej, tak, gdzieś tam widzę, że pod miasto zmierzają napastnicy, tak, a w, miejsc, w mieście ktoś przez radiostację podawał sygnał. Nie, proszę Państwa. Obrona wyglądała w ten sposób, że miasta bronili sami mieszkańcy. I żeby ta obrona była skuteczna, niezbędne było regularne szkolenie mieszkańców z umiejętności strzelania. Najpierw były to łuki bądź innego rodzaju broń miotająca, a następnie była to broń, która pozwalała wykorzystywać czarny proch i w ten sposób zadawać straty przeciwnikowi, ułatwiać obronę. Oczywiście Kołobrzeg, proszę Państwa, wiele razy zaznawał tego rodzaju dramatów, ataków. Takie rzeczy się zdarzały, tak? I czy to wojna kołobrzesko-biskupia z finałem w tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim roku i najazdem Kołobrzegu przez, na rozkaz biskupa kamieńskiego Henninga i Wenę. I tutaj docierają oddziały tysiąc sześćset rycerzy, siedmiuset uzbrojonych chłopów pod dowództwem Dionizego von der Ostena. Tak więc tutaj również mieszkańcy odegrali ważną rolę w obronie miasta. Kołobrzeg nie został zdobyty wówczas, załamał się pod atakującymi lud na Parsęcie. Oczywiście do, do tego wszystkiego służyły również mury miejskie. Od samego początku udział w organizacji obrony miały cechy. Ze względu na to, że cechy były zorganizowane, skupiały poszczególnych mieszkańców i jednocześnie nie tylko, że ich zrzeszały, ale również mogły wydawać im polecenia i mieszkańcy mieli obowiązki wobec cechów. W tym momencie każdy miał odcinek muru do obrony, wykusze, bramy, baszty. To wszystko musiało być obsadzone, bo wróg mógł zaatakować z każdej strony i nikt nie znał dnia ani godziny, kiedy to mogło być. O tych wszystkich rzeczach pisze w swojej pracy Hermann Riemann i on wskazuje, że Rada Miejska nie była zadowolona z tego, że w Kołobrzegu funkcjonował oddział zaciężny, który no, był jak gdyby tak niezależny, tak trzeba powiedzieć, i no, budziło to kontrowersje. Natomiast zmiana nastąpiła w roku tysiąc czterysetnym, kiedy dwaj burmistrzowie, Herman Barwalde i Leonard Bade, zakładają tutaj Bractwo Strzeleckie, Bractwo Kurkowe. Tak możemy sobie powiedzieć.
Początkowo należeli do niego wyłącznie przedstawiciele cechów, jako ci, którzy posiadali tradycje obronne w dziejach Kołobrzegu. Natomiast uwolniono wkrótce tę przynależność, mogli tam normalnie należeć mieszczanie, no bo w końcu burmistrzowie też byli członkami, a to przedstawiciele patrycjatu i, i poszczególnych warstw społecznych, które w Kołobrzegu żyły. Tak więc bractwo tworzyli przedstawiciele kołobrzeskich stanów. Była to organizacja egalitarna, choć nie można odrzucić faktu, że jednak miała ona charakter elitarny. Dlaczego? Dlatego, że należeli do niej przedstawiciele znamienitych rodów kołobrzeskich, proszę Państwa, Damic, Jestin, Szlifenowie, Masowie, Adebarowie czy Sznelowie. Takie nazwiska znajdujemy w, w strukturach Bractwa Kurkowego. Proszę Państwa, no, no więc takim naczelnym działaniem Bractwa Kurkowego w Kołobrzegu były przede wszystkim właśnie ćwiczenia. Szkolenie szeroko rozumiane mieszkańców ze strzelania. Plac strzelecki znajdował się przed Bramą Młyńską na przedmieściu, w kierunku przedmieściu Ziderlande. To jest na południu od obecnego mostu na ulicy Kamiennej. Proszę Państwa, ten kto wygrywał, ten kto był najlepszy, dostawał tytuł króla kurkowego. W zależności od epoki oczywiście inne było uposażenie, aczkolwiek trzeba powiedzieć, że tytuł był niezwykle prestiżowy. Tak naprawdę ciężko dzisiaj znaleźć jakikolwiek tytuł w, w Kołobrzegu, który by był pewnego rodzaju odpowiednikiem tego, jak to, proszę Państwa, wyglądało. Król kurkowy uzyskiwał sześć funtów soli, dwa łokcie płótnia lnianego. Przez jeden rok był zwolniony ze wszystkich obciążeń na rzecz miasta, na rzecz gminy. Otrzymywał srebrnego gołębia na łańcuszku, musiał go nosić podczas uroczystości brackich, a także w niedzielę podczas nabożeństw kościelnych, najprawdopodobniej w kolegiacie. Postać ta była zaszczytna, więc gościć ją tam było zapewne miło. Natomiast, proszę Państwa, niedługo po śmierci Jakuba Kaspra Adebara, który był ścięty dwudziestego ósmego bądź dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc pięćset dwudziestego czwartego roku, a więc w latach tysiąc pięćset dwudziestego siódmego do tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego mamy informację u Riemanna, że nie wybierano króla kurkowego. Niepokoje społeczne w drugiej połowie szesnastego wieku były tak duże, że w ogóle, proszę zauważyć, pół wieku, ponad pół wieku, nie stosowano się do tej e, tradycji. I w ogóle mamy całe mnóstwo niepokojów. Ja nie będę chodził, proszę Państwa, tu w szczegóły, bo czasu na to nie mamy. Natomiast no, w gwoli ścisłości trzeba zaznaczyć, że w szesnastym wieku Turiman, wybitny historyk, który opisał w monografii swojej dzieje Kołobrzegu, zaznacza, że najprawdopodobniej około tysiąc pięćset dziesiątego roku powstało drugie bractwo strzeleckie, przy czym no, miało ono charakter taki ekskluzywny i zwane tutaj było Burzen Fraternitat. Towarzystwo strzeleckie zrzeszało patrycjusza, więc ludzi bardzo bogatych, wybitnych, uposażonych, a znowuż gildia strzelecka, więc Bractwo Kurkowe, skupiało się na rzemieślnikach i przedstawicielach cechów. Członkiem bractwa mogły być kobiety, tak jak wspomniałem. I proszę Państwa, organizacja wyglądała w ten sposób, że w siedemnastym wieku, nie w siedemnastym, w szesnastym wieku strzelnica została przeniesiona bliżej kanału drzewnego, a w dalszej uroczystości wszystkie działania odbywały się na Załężu, czyli Majkule, tam gdzie obchodzono Zielone Świątki. Stąd wzięła się nazwa tego miejsca. Tam, proszę Państwa, odbywał się doroczny festyn strzelecki. Miasto przyozdabiano zielonym listowiem. Uroczystość rozpoczynała się w Dzień Zielonych Świątek, a więc dość długo trwała. Były to bardzo ważne obchody, główne w ogóle takie obchody w mieście w owym czasie. Natomiast w trzeci dzień Zielonych Świątek wybierano króla kurkowego. Oczywiście strzelano, to wszystko się, proszę Państwa, jakoś tam odbywało. Było kazanie i o godzinie trzeciej przez miasto przemierzał pochód z bębnami, piszczałkami, tymi wszystkimi hałasami, które przez miasto przechodziły, bo był nowy król, nowy król kurkowy, który był wybierany w pierwszy dzień po Zielonych Świątkach, pierwszy dzień roboczy po Zielonych Świątkach. Oczywiście ten, kto wygrywał, jak mamy zapisane w źródłach, był witany toastem ze specjalnego kielicha, wieszano mu gołębia na piersi. No i był prowadzony do miasta, gdzie kolejne uroczystości i wiwaty były wznoszone w ratuszu miejskim. Czas nas, proszę Państwa, goni, bo ja to się czasami mogę rozgadać. Proszę Państwa, skracając, jeżeli idzie o czasy twierdzy kołobrzeskiej, Bractwo Kurkowe miało tutaj również wielkie działanie, ze względu na to, że szczególnie wielki elektor Fryderyk Wilhelm pierwszy uznawał działalność bractwa, potwierdził jego przywileje. Zresztą również i Rada Miasta potwierdzała te przywileje. W tysiąc sześćset trzydziestym dziewiątym roku uchwalany jest nowy statut tego. Wielki elektor przyznaje bractwu jeden funt soli, dwa łukcie sukna, trzydzieści talarów i zwolnienie z obywatelskich obciążeń, oczywiście na rzecz króla kurkowego. W dalszej historii różnie to się, proszę Państwa, toczy ze względu na to, że no, Bracia czasami zapominali o swoich obowiązkach, zresztą były okresy w historii Kołobrzegu raz lepsze, raz gorsze, tak więc takie, takie rzeczy działy się w historii miasta i z tego trzeba sobie zdawać sprawę. Natomiast mm, musimy pamiętać o jednej e, ważnej kwestii. Po pierwsze, wprowadzono strzelanie także z armat, nie tylko z muszkietów czy z hakownic, ale było również obowiązkowe strzelanie z armat, a gdy bracia zapominali się w swoich obowiązkach, a więc w obowiązkach wprowadzania mieszkańców w te wszystkie tajniki strzeleckie, no to po prostu grożono im, że zostaną pozbawieni swoich przywilejów. A proszę pamiętać, że no była to funkcja pewnego rodzaju elitarna. Jak głosi, oczywiście potem do bractwa wkraczała także szlachta, ale jak głoszą, proszę Państwa, zapisy, nawet i Gneisenau, który przybywa do Kołobrzegu w tysiąc osiemset siódmym roku, słynny komendant kołobrzeskiej twierdzy, gdy przypił, przybył do Kołobrzegu, musiał przygotowany trunek wypić z kielicha brackiego. Proszę Państwa, na początku dwudziestego wieku w Kołobrzegu istnieją trzy bractwa, a więc mamy Schützengildę, Gildię Strzelecką, mamy Bursen Fraternitat, a także, proszę Państwa, Klub Strzelecki Kolberger Schießclub. Organi- różne rzeczy ich, proszę Państwa, odróżniały, statut, ale także ubiory, bo mm, Bractwo Patrycjuszowskie miało fraki i cylindry, a znowuż Gildia Strzelecka miała mundury zielone. Zresztą do tego nawiązuje, proszę Państwa, Bractwo Strzeleckie. Zachowało się jedno zdjęcie. Dzięki Tomkowi Łowkiewiczowi udało nam się je nabyć. To jest, proszę Państwa, zdjęcie z około tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. I mamy tutaj, na tym zdjęciu jest Bursen Fraternitat, a więc organizacja powstała w około tysiąc pięćset dziesiątym roku. Tak, proszę Państwa, wyglądała, armaty. To zdjęcie jest unikatowe. Do tej pory nie mieliśmy żadnego zdjęcia klubu strzeleckiego czy jakiejkolwiek gildii strzeleckiej z Kołobrzegu. I proszę Państwa, no de facto rzecz biorąc, po wojnie, drugiej wojnie światowej, wszelkie tradycje niemieckie zamarły, a no, także w okresie P R L-u nie było możliwości takiego powszechnego dostępu do broni czy do innych rzeczy związanych z obronnością. Bractwo Kołobrzeskie odradza się dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące jedenastego roku. Proszę Państwa, obchodzi w tym roku swoje dziesięciolecie. Tak więc akurat też mam okazję należeć do Bractwa Krukowego, jestem strzelmistrzem. To są, proszę Państwa, prastare tradycje miejskie, które dobrze jest kultywować. Oczywiście dzisiaj tej obronności realizować nie trzeba, natomiast powiedzmy sobie szczerze, że jest to Bardzo ciekawa inicjatywa, jak zwykle społeczna, która cieszy się sporym zainteresowaniem, chociażby, jak Państwo doskonale wiecie, na przykład Kołobrzeskie Bractwo Kurkowe strzela podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w ramach Światełka do Nieba. To tyle, co przygotowałem w ramach dzisiejszej audycji. Było o Bractwie Kurkowym. Zapraszam na kolejną opowieść historyczną, tradycyjnie w środę w Radio Kołobrzeg i w Telewizji Kablowej Kołobrzeg. Do zobaczenia, do usłyszenia.